Cześć, cześć, witajcie. Witam Was w materiale na życzenie. Dziś przyjrzymy się gatunkowi Solenopsis fugax. Ale najpierw intro. Witam raz jeszcze. Tak jak wspomniałem, dziś materiał poświęcony mrówkom z gatunku Solenopsis fugax. Dostałem bardzo dużo komentarzy z prośbą o ten gatunek, stąd dzisiejszy filmik. Będzie to swoistego rodzaju opis gatunkowy, który będzie przeplatać się z informacjami z moich doświadczeń hodowlanych z tym gatunkiem. Nie wiem, czy ten materiał pojawi się przed czy po Camponotus foreli, dlatego że prosiliście mnie o jeden materiał, a tamten nagrałem wcześniej, no ale to myślę, że nie będzie Wam przeszkadzać. Zaczynamy. Polska nazwa gatunkowa, mrówka złodziejka. Występowanie. Występuje w Europie Południowej i Afryce Północnej. W Polsce notowana na południu kraju, co osobiście potwierdzam, gdyż sam widywałem ją w okolicach Krakowa. W tym miejscu przyznam, że jestem zainteresowany, jak wysoko sięga obszar jej występowania. Jeżeli jesteście z terenów na północ od Krakowa, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, w okolicach jakich miast i wsi widywaliście te mrówki. Morfologia. Jeżeli chodzi o budowę, to ciężko jest się tutaj rozgadać. Mam tu na myśli fakt, że rozmiary robotnic są tak niewielkie, iż gołym okiem praktycznie nie da się wyodrębnić charakterystycznych elementów budowy ciała. No ale od czego mamy obiektywy makro, mikroskopy i lupy. Robotnice osiągają długość około 2-3 mm, królowa mierzy 8-9. Jak zwykle nic to nikomu nie mówi, więc porównam je osobiście do faraonek, a jeżeli tych mrówek nie widzieliście, to powiem, że wielkością dorównują skoczogonkom. No może są ciut większe. Ciut mniejsze od Temnothorax. Królowa przy nich to prawdziwy kolos, choć to jedna z najmniejszych królowych, jakie znam. Osobiście miałem tylko jedną mniejszą królową i była to właśnie królowa Temnothorax. Barwa robotnic jest pomarańczowa, natomiast królowa może przyjmować zabarwienie od pomarańczowego do niemal całkowicie czarnego, przez co może być mylona z tetramorium. U robotnic obserwowany jest dymorfizm kastowy, który przejawia się różnymi rozmiarami robotnic. Różnice kastowe jesteśmy w stanie zauważyć, kiedy kolonia jest już większa, a wszystko to możemy dostrzec w odpowiednim powiększeniu. Mrówki te posiadają żądło, choć nie są w stanie przebić ludzkiej skóry. Co za tym idzie, nie stanowią dla nas zagrożenia. Wracając do kwestii rozmiarów, wspomnę, że mrówki te dadzą się radę wszędzie wcisnąć. Zwróćcie na to szczególną uwagę, planując dla nich gniazdo. Osobiście nie ryzykowałbym gniazdem gipsowym lub betonowym. W mojej hodowli trzymane były w gnieździe akrylowym, w którym komora nawodniająca była wypełniona gipsem. I tutaj muszę powiedzieć, że robotnice ryły w tym gipsie jak w serze. Żadne inne mrówki tak szybko nie zabrały się za przekształcenie gniazda. Weźcie to pod uwagę, planując ten gatunek.
Biologia i zachowanie. Cóż ciekawego można powiedzieć o biologii? Myślę, że najważniejszą informacją, powtarzaną niemal przez każdą stronę internetową i każdy artykuł, jest fakt, że mrówki te praktykują lestobiozę. Sprowadza się ona do żerowania kosztem innego gatunku mrówek. Złodziejki drążą swoje malutkie korytarze w bezpośrednim sąsiedztwie innych mrówek i podkradają im zapasy, a także potomstwo, by móc się rozwijać. Stąd też ich polska nazwa mrówka złodziejka. Osobiście zaobserwowałem ich obecność w sąsiedztwie takich mrówek jak Lasius czy Formica. Jestem przekonany, że ktoś zapyta o loty godowe. Odbywają się one głównie jesienią. Literatura podaje, że latają we wrześniu, choć w obecnych warunkach klimatycznych obserwowałem królowe już na początku sierpnia. Wielkość kolonii. Kolonie tych mrówek osiągają duże rozmiary. Znalazłem informacje o koloniach liczących 100 tysięcy osobników. Przy tak niewielkim rozmiarze i tak krótkim okresie rozwoju od larwy do robotnicy jestem w stanie uwierzyć, że faktycznie osiągają tak dużą liczebność. Zimowanie. Mrówki są bardzo wrażliwe na zimowanie. Gatunek ten roi się późnym latem i jesienią. Młode królowe najczęściej zaraz po lotach godowych zimują, a robotnice wyprowadzają dopiero na wiosnę. Zaleca się więc w hodowli sztucznej przezimowanie królowej po złapaniu, zgodnie z zasadami zimowania polskich mrówek, o czym filmik już powstał. Albo wam tutaj gdzieś podlinkuję, albo sprawdźcie po prostu na kanale. Problematyczne jest jednak to, że wielu osobom mrówki padają w trakcie zimowania. Niestety nie jestem w stanie się do tego odnieść, dlatego że nie miałem takiego przypadku, by moja większa kolonia mrówek podczas zimowania padła bez przyczyny. Co innego natomiast samotne królowe. Te bardzo często padają bez przyczyny. Dlatego też zawsze staram się podrzucić im poczwarki, by zwiększyć szanse kolonii na dobry start. Żywienie. Złodziejki nie odbiegają w kwestiach żywienia od większości polskich gatunków. W naturze odżywiają się skradzionymi zapasami i potomstwem innych mrówek, ale mogą również odżywiać się spadzią mszyc, głównie korzeniowych. W hodowli sztucznej podajemy miód i owady karmowe. Jeżeli chodzi o miód, to polecam podawać niewielkie porcje rozwodnionego miodu. A dlaczego rozwodnionego? Otóż dodatek wody zmniejsza lepkość miodu, dzięki czemu mrówki nie przyklejają się do niego, a z moich doświadczeń wynika, że mają do tego skłonność. Są po prostu pierdołowate, co widać na przykład w sposobie poruszania się. Dobrze jest zwrócić na to uwagę, by ograniczyć ich straty. Co do białka, to raczej standardowo. Mniejszym koloniom polecam podawać muszki owocówki, a większym świerszcze, karaczany czy mączniki. Teraz liczby. Wilgotność na arenie 30 do 50%. W strefie gniazdowej 50 do 70%. Temperatura. Na arenie 25 do 30 stopni, natomiast w części gniazdowej od 21 do 28. Trudność hodowli? W mojej opinii trudna. Może jest to trochę nietypowe, ale uważam, że biorąc pod uwagę wszystkie polskie mrówki, Solenopsis fugax wypada dość nieciekawie na tym tle. Większość rodzimych gatunków z rodzaju Lasius, Formica, Myrmica czy Camponotus hoduje się sama, natomiast złodziejki lubią przysporzyć nam trochę kłopotów.
Gatunek ten jest monogeniczny, co znaczy, że w kolonii występuje tylko jedna królowa. Podjąłem nawet kilka prób łączenia królowych, ale za każdym razem po pewnym czasie jedna z nich stwierdzała, że druga jej nie pasuje, co kończyło się oczywiście zaciętą walką. Nie przypominam sobie jednak, bym kiedykolwiek zaobserwował robotnice likwidujące nadprogramowe królowe. Ciekawostki. Gatunek ten jest bardzo trudny, jeżeli chodzi o adopcję. Większe kolonie po śmierci królowej są praktycznie skazane na wymarcie. Osobiście próbowałem zaadoptować królową do mojej osieroconej kolonii kilka razy i za każdym razem kończyło się to zabiciem nowej królowej. Próbę adopcji ponawiałem 4 razy, za każdym razem w odstępie 2 miesięcy. Niestety bezskutecznie. No i to by było na tyle. Oczywiście na sam koniec podsyłam Wam literaturę. Zapraszam również do opisu, gdzie wszystkie te informacje postaram się jakoś fajnie spisać. No i zachęcam do dzielenia się Waszymi opiniami i doświadczeniami w komentarzach. Na zakończenie standardowo nowych widzów zapraszam do dołączenia do naszej mrówczej kolonii, a stałych widzów zapraszam do sekcji z komentarzami. Trzymajcie się i czułki w górę!